Jest na Facebooku taka grupa lubońska, nie?
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Ja też panu pomogę. Tą lewą ręką.
A ja bym się cieszył, jakby ten wygrali. A tak siłą
Tak szybciutko? Cięcie, chłopaki, no cześć, dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia pani.
Pan Artur Rózga zakończył pierwszą część spotkania pomiędzy gospodarzami Fogo Luboń a Lubuszaninem Trzcianka 0-0. Zapraszam na przerwę.
Ta pierwsza połowa nie była ciekawa.
Nie była ciekawa i schodząc do szatni, no musimy tutaj sobie troszeczkę inną taktykę nakreślić, musimy sobie troszeczkę porozmawiać, jak tutaj, że tak powiem, rozmontować tą defensywę Trzcianki, no bo pokazują, że w tej defensywie są dobrze zorganizowani, zagęszczają środek pola. Musimy szukać więcej akcji oskrzydlających, troszeczkę tą obronę rozbić, żeby znaleźć drogę do bramki, bo no w tej pierwszej połowie no nie oddaliśmy żadnego celnego strzału na bramkę, a brało się to z tego, że szukamy swoich szans środkiem boiska. No, na tak dobrze zorganizowaną defensywę Lubuszanina no ciężko znaleźć tam lukę, dlatego za chwileczkę w szatni powiemy sobie, jak musimy wyjść na drugą połowę, żeby udać, żeby znaleźć to rozwiązanie i strzelić tą jedną bramkę.
Co? Kurwa, teraz jak się pieprzy. Wyżej.
Jest. Ale wsadził. Nie, będzie strzelał. Uderz. Uderz lewą. Dobra piłka. Jest. Kurwa. Faul.
Artur Rózga zakończył spotkanie pomiędzy drużyną gospodarzy Fogo Luboń a Lubuszaninem Trzcianka. Zwycięstwo po złotej bramce Jonasza Jerzewskiego w pięknym uderzeniu rzutu wolnego.
Panie trenerze, to o tej pierwszej połowie to chyba lepiej zapomnieć.
Znaczy, chyba o całym meczu jak najszybciej zapomnieć należy, bo ta gra no, nie układała nam się tak, byśmy chcieli i nie wiem, czy to troszeczkę paraliż przed myślą o tym, że kolejne 3 punkty będą do zdobycia bardzo ciężko. Zespół Trzcianki zaskoczył mnie pozytywnie tym, że chcieli grać w piłkę od tyłu, że nie był zespół, który nie chciał grać w piłkę, który tylko wybijał, tylko starał się szukać swoich akcji od tyłu poprzez przejście z linii defensywnej przez pomocników do napastników i naprawdę fajnie to wyglądało z ich strony. Nasza gra no, nie była taka, jakbym sobie życzył, jak sobie mówimy w szatni. Na szczęście no, jeden stały fragment gry zadecydował o tym, że 3 punkty dopisujemy i mamy tych punktów 36. Zrobiliśmy kolejny krok ku temu, aby utrzymać się w tej trzeciej lidze. Przed nami jeszcze 4 mecze i cały czas musimy grać o to, aby w tej lidze jak najszybciej się utrzymać, dlatego że najbliższy mecz w czwartek z Górnikiem Konin też jest równie ważny i na pewno nie będzie łatwy.
No właśnie, ta bramka Jonasza Jerzewskiego naprawdę bardzo ładna.
Bardzo ładno, no i to pokazuje, że warto mieć takich zawodników w zespole. Przypomnę bramkę Arka Miklosika w meczu pucharowym. Dzisiaj też fantastyczna bramka Jonasza i tak jak powiedziałem, czasami jeden stały fragment gry decyduje o tym, który zespół wygrywa. No cieszę się, że to dzisiaj my mieliśmy ten stały fragment gry, który zadecydował o zwycięstwie.